Witam bardzo serdecznie, tu Joanna ze Złotowa. Dzisiaj jest dla mnie taki wyjątkowy dzień, ponieważ pierwszy raz w życiu będę leciała awionetką. Tak trochę nawiązując do mojego wcześniejszego wideo na temat, że trzeba próbować różnych rzeczy, właśnie się zastanowiłam, jak to jest z tym naszym lataniem. Od wieków ludzie pragnęli latać. Jest taka mit o Ikarze, który się wzbił w niebo i niestety zginął tragicznie. Przez lata był to symbol tego, że my jako ludzie może za bardzo chcemy dosięgnąć bogów. Może mamy za duże ambicje, żeby spełniać swoje marzenia i powinniśmy zostać w tym samym miejscu, w którym jesteśmy. Ale na szczęście ludzie wyrwali się z tego kręgu i tak pracowali nad sobą, że w końcu w 1903 roku bracia Wright po raz pierwszy polecieli samolotem w przestworza. Oczywiście są różne hipotezy, że nie oni pierwsi polecieli albo że inni, ale prawda jest taka, że akurat oni wykazali się taką determinacją, że zrobili to, czego inni wcześniej nie zrobili i powiedzieli o tym światu. I teraz zastanawiałam się właśnie nad takimi celami. Często w życiu próbujemy coś osiągnąć, zrealizować jakieś cele i nam się nie udaje. I czasami myślimy, że te nieudane cele to są nasze porażki. Ale słuchałam takiego fantastycznego audiobooka Blaira Singera, który powiedział, że takie niezrealizowane cele wbrew pozorom czasami dają nam więcej korzyści, niż byśmy myśleli. Bo czasami chcemy mieć wielki przychód w firmie, zyski handlowe, a tak naprawdę naszym wewnętrznym celem jest to, żeby nasz tata był z nas dumny. Tak naprawdę nawet nie zrealizując do końca tych swoich wymarzonych celów, okazuje się, że zdobyliśmy pewne umiejętności, pewne kompetencje, które przydają się w innym miejscu. I ja dzisiaj pomyślałam sobie, życie doprowadziło mnie do tego miejsca i jestem ciekawa, <laughs> jakie będą dalsze konsekwencje tego, co do tej pory robię, bo na pewno to jest bardzo ciekawe i ja Was zachęcam do tego, żebyście próbowali po raz kolejny różnych rzeczy, bo to Wam da szczęście i adrenalinę w życiu. Pozdrawiam Was serdecznie i cieszę się z każdej Waszej aktywności, z każdego celu, chociaż osiągniecie go do połowy, ponieważ przy następnym Waszym celu okazuje się, że już macie potrzebne do tego kompetencje. I tak naprawdę nigdy nic nie udaje się za pierwszym razem, jak tak przyjrzymy się w życiu. Zawsze coś nie wychodzi, aby w końcu wyszło. Pozdrawiam Was serdecznie, ja dzisiaj będę strasznie się bała. Pierwszy raz w życiu. Także całusy, hej.